Jeżeli masz 56-osobową rodzinę do przewiezienia, drużynę piłkarską albo chcesz zrobić wyjazd firmowy, ale interesuje Cię tylko standard VIP, taki samolot może Ci się przydać. Jest to Boeing 737-500 w standardzie VIP, który ma 56 ekskluzywnych foteli na pokładzie. Tylko 56, ponieważ stawiamy na jakość i komfort podróży pasażerów. Zapraszamy na pokład.